Po roku 89 wydawało się nam, że zaświtała wielka jutrzenka nadziei, że oto państwo polskie odzyskało niepodległość, rosyjscy żołnierze wycofali się z koszar, również spod Warszawy, i że Polska będzie wracała do zdrowia i do swojej wielkiej cywilizacyjnej potęgi. Ale zaczęły się dziać rzeczy dziwne. I te rzeczy w coraz większym tempie się dzieją. Co się dzieje? Otóż przytoczę słowa, które ciągle są aktualne. A powiem wtedy, kiedy przeczytam, kto jest ich autorem i kiedy je sformułował. Wraz ze zdrowym ziarnem powiało po nas tumanem plewy i pośladu. W sercach nieład uczuć, w umysłach pojęć zamęt. Uczą nas szacunku do obcych, a pogardy dla swoich. Każą nam miłować wszystkich, choćby ludożerce, a nienawidzieć ojców i braci. W odwieczną budowę świątyni narodu, której potężne wrogów ramiona zburzyć nie zdołały, biją dziś już młoty bratnią kierowane ręką. Dla nowych gmachów pono naszych tylko gruzów potrzeba, jak gdyby owych budowniczych na własną nie stać było cegłę. Nad białoskrzydlnym, niezmazanym najczcigodniejszym ojczyzny symbolem kraczą kruki i wrony. Chichocą obce, a złowrogie puszczyki. Urągają mu nawet swojskie zacietrzewione orlęta. Precz z Polską wołają. Niech żyje ludzkość. Jak gdyby życie ludzkości ze śmierci narodów powstać mogło. Te słowa wypowiedział ktoś, kto powinien być szczególnie bliski Polakom w Ameryce. Ignacy Jan Paderewski w roku 1910. W roku 1910. A więc zanim jeszcze Polska odzyskała niepodległość. I dziś też słyszymy rodzima półinteligencja, a przynajmniej ta półinteligencja w Polsce, która zawłaszczyła szereg stanowisk w życiu państwowym, a szczególnie zaś media, krzyczy precz z Polską, niech żyją Europejczycy. Tylko kiedy bliżej wsłuchamy się w ich słowa i przyjrzymy się ich życiu, to okazuje się, że jeden był sekretarzem podstawowej organizacji partyjnej, drugi 20 lat w PZPR-ze piastował jakąś funkcję kierownika działu, trzeci jeszcze należał do innej, może paramasońskiej organizacji. Kto to jest, kto do nas mówi, abyśmy powtarzali za nim precz z Polską? Kim on jest?
Wielu tych Europejczyków powołuje się na Europę, a nie zna ani jednego języka, nawet polskiego. Nawet polskiego. Jękają, stękają, budują takie zdania, że po prostu człowiek, który zna polski i kocha polski język, nie może tego słuchać ani czytać. Ale swoją przewrotnością doprowadzili do tego, żeby w Polsce 20 milionów ludzi miało kłopoty z własnym językiem. Nasze dziedzictwo jest zbyt krwawo okupione, a kultura zbyt, zbyt piękna i szlachetna, abyśmy za nimi również krzyczeli precz z Polską. Nie oddamy Polski obcym. Niech żyje Polska.